Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj trochę nietypowo. Eee, pokażę Wam łódkę, z której startujemy za szczupakami, sandaczami i okoniami i oczywiście na zawodach. Eee, co roku pierwszego maja bolenie szczupaki są głównym jakby pomysłem na e, szaleństwa wędkarskie. No i najczęściej przygotowujemy się już przed sezonem. Przynęty, wędki, kołowrotki, jakieś plecionki i cała reszta tego wszystkiego, co jest nam niezbędne, żeby złowić ogromną rybę. Ale w momencie, w którym chcemy zapolować na szczupaki z łodzi, dobrze jest też przed sezonem łódkę ogarnąć. Ja niestety zawsze przypominam sobie o tym dosyć późno. Na szczęście zostało jeszcze kilka dni. Dzisiaj pokażę Wam, co robię z moją łódką przed sezonem. Oprócz oczywiście jej umycia. Od czego dzisiaj zacznę, bo chciałbym też e, sprawdzić, jak wygląda, że tak powiem, podwozie. Założę się, że na dziobie i kilu będą jakieś rysy, których chciałbym się pozbyć. No i właśnie taka operacja dzisiaj nastąpi. Jest to niezbędne, ponieważ e, co roku pływając w różnych miejscach możemy się spotkać z kamieniami, piachem, całą resztą rzeczy, która powoduje, że gdzieś tam, o, tak jak tutaj, łódka nam się zarysowuje. Już tutaj widzę, że będzie trzeba trochę poprawek zrobić. Nie jest źle, a mogło być lepiej. A dbanie o sprzęt sprawia, że działa on dosyć długo. No, dzisiaj mamy odpowiednią temperaturę, bo nakładanie jakichkolwiek mat i całej reszty musi być przynajmniej dziesięć stopni. Dobra. Raz i dwa. Myślę, że trzecia gdzieś tutaj. No i cóż. Nie jest ona zbyt ciężka, waży około osiemdziesiąt kilo, osiemdziesiąt pięć. Także mogę sobie swobodnie obracać samemu. No, jak zwykle spróbowałem, ale to nic.
Woda, która znajdowała się w bakiście, sobie swobodnie wyleci. Wszystko trzeba pięknie poukładać. No i co? Już widzę, w których miejscach będę musiał się skupić. No ale tak jak powiedziałem, najpierw trzeba przystąpić do przeczyszczenia, chociażby delikatnego. Aha. Dobra. No i cóż, lecimy z tematem. Jedna część łódki jest już w miarę czysta. Jeszcze tutaj trochę. Pięknie. No i cóż. Teraz tylko jeszcze ją troszeczkę przetrę, żeby szybciej schła, właśnie w tych miejscach, które mnie najbardziej interesują, chociażby tutaj. Zawsze są okolice kila. Jest najniższym punktem na łodzi, więc zawsze ma jakąś styczność z dnem, kamieniami, piachem, całą resztą rzeczy, które gdzieś tam go mogą obetrzeć. W trakcie sezonu się tym nie przejmuję, ale przed sezonem dobrze jest rzucić, jak to wygląda okiem, żeby móc ewentualnie właśnie wnieść jakieś poprawki, żeby potem się nie zastanawiać, co robić, jak już jest się nad wodą. No i pięknie. No. Myślę, że potrzebuję jakichś piętnastu minut, żeby sobie spokojnie przeschnąć, a potem będę mógł się zabrać za drugi etap działań bojowych z łódką. Czekając na przeschnięcie łodzi, pociąłem sobie papier ścierny i matę szklaną. No i tu mam cały zestaw rzeczy potrzebnych do kolejnych działań bojowych. Pierwsza sprawa jest dosyć prosta, czyli mm, szlifowanie. Papier ścierny, którego używam, ma gradację sto dwadzieścia, ewentualnie mam ze sobą jeszcze dwieście dwadzieścia, jakbym chciał gdzieś się pobawić w jakieś niesamowicie dokładne rzeczy. No ale nie oszukujmy się, dno łodzi najczęściej ma kontakt z wszystkimi kamieniami, całą resztą rzeczy, która no, jest raczej twarda, także tutaj powiedzmy sobie jakiejś niezwykłej finezji nie potrzeba. No i cóż, <clears throat> najważniejsze rzeczy, które chciałbym dzisiaj zrobić, to wzmocnić łódkę właśnie w miejscach, w których widzę, że mm, tego potrzeba, na przykład tutaj czy tu. Oczywiście sam kil, na pewno to miejsce.
Te, w których miałem jakieś obcierki, tak jak tutaj, czy tu. No cóż, dużo mówienia, teraz czas zacząć działać. Okej. Trochę go zawsze zużywam, więc po prostu przyciąłem sobie tyle kawałków, ile myślę, że mi wejdzie. Nie musi to zrobione być aż tak mocno. <clears throat> Chodzi o to, żeby przy nakładaniu mata szklana miała się do czego przyczepić. Ale jeszcze na końcu przetrę ją i tak szmatką nasączoną acetonem technicznym. Można używać denaturatu albo jakichkolwiek innych rzeczy, które oczyszczają i odtłuszczają dane miejsce. Moim zdaniem jest ok. Tak jak mówię, to nie musi być aż tak mocno. Nie tworzymy jakby nowej łódki. Ok. Niech sobie wysycha. No są też miejsca, które e, przetrę samym lakierem. Nie będę używał nawet maty. Tak po prostu, żeby wzmocnić te kawałki. No, tak jak tutaj. I tak jak mówię, właśnie sam dziób i kil. On zawsze najbardziej dostaje po tyłku. I tutaj na pewno e, tej żywicy nie będę żałował. To jakieś tylko plamy. Jeszcze tutaj. No dobra. Kolejny krok za mną. Pozbieram trochę tego syfu. No i co? Czas przystąpić do najfajniejszej w sumie zabawy. Zawsze biorę ze sobą dwa, bo nie do końca wiem, ile tego może być. No i co? Żywica poliestrowa właśnie do reparacji, czy też tworzenia łódek. Kupuję zawsze troszkę więcej. Jedyny problem, jaki mam, to, tak powiem, dobranie odpowiednich proporcji.
No myślę, że tyle powinno styknąć. Teraz tylko utwardzacz. Nie daje się go dużo, to jest kilka kropel. Zawsze też staram się wcisnąć troszeczkę więcej. Dobra. Powinno być pięknie. No i cóż. Po wymieszaniu utwardzacza i żywicy mamy około kwadransa, żeby to zużyć, rozprowadzić, więc niestety w tym etapie trzeba się już troszeczkę spieszyć. Zapomniałem oczywiście o jakimś kawałku drewienka czy czegoś innego do rozmieszania, ale pędzel i tak myślę będzie do kosza, więc nawet się tym nie przejmuję. Jak to wygląda? Nie widzę już grudek, powinno być ok. Teraz tylko szybkie przetarcie. No i co? Mogę zacząć działać. Właśnie dlatego pokroiłem sobie matę na kawałki wcześniej, żeby nie musieć się bawić z tym, bo tutaj niestety chodzi o szybkość. Dobrze jest tą pierwszą warstwę rozsmarować troszeczkę dalej, bo kawałki maty i tak mogą nie zakryć wszystkiego, ale chodzi o to, żeby ona przykleiła się nawet trochę dalej, bo potem znowu będę nakładał kolejną warstwę żywicy i ona po prostu się wkleja. Dobra. O, tak można ją trochę powciskać. Akurat jest jedno z mniejszych przetarć, także myślę, że tutaj dwie warstwy i będzie spoko. Tu się trochę napina. O, jest pięknie. Jeszcze jedna. Bardziej tu. Wiem, że nie robię tego idealnie, to jest raczej takie zabezpieczenie, ale przyznam szczerze, że po drugim, trzecim razie to nie jest nic aż tak trudnego, nie wkracza to po, powiedzmy sobie, zdolności jakiegokolwiek moim zdaniem wędkarza, więc dobrze jest to zrobić jeszcze właśnie przed pierwszym wypłynięciem. Takie wzmocnienie zostaje już nam na cały sezon. W sezonie czasami trudno jest znaleźć wolną chwilę, w której można by się w takie rzeczy bawić. Tu sobie pacnę trochę więcej. Dobra, następne miejsce.
Tutaj tylko jedną, bo już sam oceniłem, jak to wygląda, ale tutaj widzę, że mam lekko przetarty boczek, więc go też od razu potraktuję lakierem, żeby nie było. I tutaj jedną walnę. Ok. Wygląda to super. <clears throat> Od razu zastanawiam się nad kilem. Właśnie te trzy miejsca. Ale kil i tak zawsze przesmarowuję cały. To jest właśnie taka część łodzi, która zawsze dostaje najbardziej, bo mimo wszystko przy wodowaniu, wyciąganiu z wody można właśnie zahaczyć jakieś kamienie, piasek, inne tego typu rzeczy. Więc dobrze jest kil wzmacniać. Dużo to nie kosztuje, a naprawdę pomaga. Dobra, tu, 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 tutaj na pewno. Dobrze. Jest pięknie. Dobra, to miejsce jest bardzo newralgiczne. To jest właśnie ten dół dziobu. Tutaj chyba nawet się postaram no troszeczkę więcej, może nawet dwie warstwy. Jest i pierwsza. Ok. No i pięknie. Teraz druga. Mogę zacząć działać z drugiej strony. Tam też jest kilka miejsc, które wymagają, że tak powiem, nałożenia czy lakieru, czy lakieru, e, żywicy i ewentualnie maty. Ok. Trochę jeszcze wybić. No chodź tu. Dobra. Jest pięknie.
No i super. Dobra, kolejne kawałki. Muszę trochę przyspieszyć, bo się opierdzielam, jak zwykle. <clears throat> Tutaj tylko jeden. To było tylko lekkie przetarcie, ale też właśnie w rufie jest dobrze zadbać o takie miejsca. Trochę duża, ale może być. Takie właśnie przybijanie sprawia, że ona się dosyć mocno przykleja. O, tutaj już nie potrzeba aż tyle żywicy. Dobra. Warto zawsze przesmarować trochę dalej, bo ona schnąc będzie robiła taką warstwę dookoła. No, tu już jestem zadowolony. Dobrze. To miejsce i to też po razie, bo dosyć dobrze się trzymają obydwa, ale tutaj jest pięknie. I to. <clears throat> I właśnie dookoła. Super. W sumie to mógłbym powiedzieć, że to tyle, ale dobrze jeszcze jest się przyjrzeć. Miejsca, w których samej maty nie potrzeba, ale kiedy zostaje nam trochę tej żywicy, to nie ma też sensu jej nie zużyć. I po prostu pacnąć sobie o takie obcierki. Taka warstwa zawsze pomoże, nigdy nie przeszkodzi. Tutaj widzę też od jakichś może kamieni czy czegoś. No dobra. Jeszcze druga strona i powinno być super. O, tutaj też dołożę troszeczkę, żeby była. No i pięknie. Moim zdaniem. A nakładanie żywicy i maty z głowy. Teraz muszę tylko poczekać około dwudziestu czterech godzin, żeby to sobie spokojnie przeschło. Wtedy będę mógł obrócić łódkę, zająć się wnętrzem, wyczyszczeniem, sprawdzeniem, czy wszystko jest tak, jak być powinno.
Ale jeszcze dzisiaj pokażę Wam jedną rzecz. <clears throat> Sporo osób lubi swoją łódkę oklejać z wewnątrz, z zewnątrz. Ja w sumie też tak robię. Wewnątrz łódki mam kilka fajnych naklejek. Długo się zastanawiałem, jak można o nie dbać. W końcu znalazłem całkiem ciekawy środek, który zaraz Wam zademonstruję na naszej zewnętrznej e, naklejce na łodzi i w sumie na nazwie zespołu, czyli Szczupakabra. <clears throat> Bezbarwny lakier akrylowy, który świetnie przyklepia naklejki. Dobrze jest położyć jedną warstwę jeszcze, jakby odświeżyć. Jak mi cała żywica, którą położyłem, wyschnie, czyli pewnie jutro, spokojnie odwrócę sobie łódkę i zrobię to samo z wewnętrznymi. No, już widać, że nabiera koloru. No, przyznaję, że zawsze za późno się budzę z takimi działaniami bojowymi, jak właśnie ogarnięcie e, łódki. Zawsze kilka dni przed sezonem. W tym roku też zdążyłem na sam koniec, że tak powiem. Tu jeszcze przejadę. Ale dobrze jest to zrobić, żeby potem się nie martwić. Teraz po prostu wiem, że jest zabezpieczona i gotowa do działań bojowych. A pozostało mi po sobie posprzątać. Ewentualnie jeszcze jutro wyczyścić dno. Eee, właśnie, sprayem przepsikać nakleję. No i oby sezon szczupakowy otworzył się jakimś potworem. Pozdrawiam i do zobaczenia nad wodą.